Jaką tak naprawdę najlepiej wybrać drogę dla tych osób, które w tym momencie nas oglądają i podejrzewają, że kurczę, jak Kasia tak mówi o tym brzuchu i mówi o tych gazach i o tych wszystkich problemach, to może ja też to mam.
Mhm.
To jaką drogę najlepiej obrać? Bo u ciebie to trwało kilka miesięcy, więc skoro ty już tak przetarłaś te szlaki, <laughs> to pomóżmy.
Tak.
Pomóżmy, gdzie najlepiej się udać i co najlepiej jest zrobić, albo co powiedzieć lekarzowi, żeby on już pod tym kątem mógł nas diagnozować.
Tak. Przede wszystkim znaleźć e, z polecenia dobrego lekarza, bo mówię, ja poszłam do pierwszego lepszego i okazało się, tak, do gastrologa i okazało się, że to nie jest osoba kompetentna niestety.
Dobrego gastrologa.
No ale może źle trafiłam, nie, oczywiście nie chcę tutaj e, generalizować wszystkich, e, więc odpowiedni lekarz, zrobienie badań oddechowego testu wodorowego.
Mhm. Mhm.
No niestety są tylko dwa miejsca w Warszawie, ale można oczywiście się zapisać z dnia na dzień. E, też trzeba się przygotować dzień wcześniej do tego testu. Oczywiście wszystko pani wysyłają na maila. E, nie jest to straszny, to straszny test, on jest bezbolesny, tylko polega na tym, że wydychamy w taką strzykawę nasze powietrze, a pani pobiera to do specjalnego, specjalnej maszyny i tam oczywiście jest robiony wykres, e, jeśli chodzi o nasz wydech.
Mhm. Mhm.
Mm, więc to jest bezbolesny test, ale trzeba trochę posiedzieć. <laughs> Ja pierwszy raz siedziałam sześć godzin na czczo.
Mhm.
Plus jeszcze oczywiście piętnaście godzin wcześniej też byłam na czczo, więc ponad dwadzieścia godzin byłam na czczo.
Mhm.
No ale musiałam zrobić i wyszło jak wyszło. I też obserwowanie siebie pod kątem diety. Przykładowo, coś zjadłam, poczułam się źle. Wypiłam kawę z mlekiem, poczułam się źle. Może to jest problem w tym, że mamy nietolerancje pokarmowe. U mnie też wyszło. Oczywiście to też jest bardzo indywidualne i też każdy dietetyk to powie, że nie do końca może się zgadza z tym, że te testy na nietolerancję są prawidłowe, że trzeba je robić.
Mhm.
Ja zrobiłam i faktycznie te produkty, które wyeliminowałam, zrobiły ogromną poprawę. Wyeliminowałam przykładowo jajka, <laughs> co jadłam od lat, banany, co jadłam od lat, które mogły mnie faktycznie już uczulić. Jak już je, jem regularnie od x lat, codziennie po ileś tam e, gram, czy nawet kilogramów w ciągu miesiąca, to faktycznie mogły te jelita już, e, już mogło być za dużo, tak, dokładnie.
Mhm. Być przeciążone.
Więc odstawiłam te produkty. E, powoli odstawiam mleko, co jest to <laughs> ciężkie, bo jednak wszystkie produkty krowie też powinnam e, odstawić.
Mhm.
Zamieniam sporadycznie jeszcze, ale zamieniam na mleko roślinne czy migdałowe, więc jest, jest dużo zamienników, na szczęście już na naszym rynku. E, więc mówię obserwować siebie pod kątem naszego jedzenia.
Mhm. Ale czy robiłaś sobie takie notatki na przykład, że o, kawa z mlekiem mi nie służy. Dwójeczka.
Tak, tak, robiłam sobie takie, takie notatki i to mi naprawdę faktycznie pomogło, bo trzeba zmienić po prostu dużo w swoim jadłospisie. Mówię od lat gdzieś tam, ja jestem kawoszką straszną i teraz jak miałam odstawić kawę z mlekiem, bo właśnie kawa z mlekiem to było to, to, to było najgorsze, co mogło się na mnie <laughs> wydarzyć i z tym jeszcze walczę, ale jeśli chodzi o produkty, to faktycznie nie było dla mnie problemem odstawić niektóre, niektóre składniki, bo Sport mnie też tego nauczył, że jednak jak na sto procent coś robimy, to na sto procent, jeśli chodzi o dietę. Nie było dla mnie problemem przygotowywanie sobie posiłków, nawet na wyjeździe, e, więc e, tak samo nawet orientowałam się u dietetyk, czy ta dieta jest dożywotnia, powiedzmy.
Mhm.
Najlepiej stosować ją dwa trzy miesiące, żeby obserwować, właśnie tak trochę wyjałowić te swoje jelita, a później wprowadzać mm, tak progresywnie po prostu dane produkty, które nas uczulały na przykład, a które są mocno fermentujące i obserwować swój organizm i reakcję swoich jelit po prostu na te produkty.
Mhm. I obserwować. Mhm.
I faktycznie już powoli sobie wprowadzam, już też e, urozmaicam moją dietę, też dokładam inne sposoby przygotowania tych posiłków, e, bo wcześniej musiałam wszystko gotować, wszystko tak, e, robić taką papkę, tak, zero surowizny, no niestety nawet owoce musiałam gotować, więc tak jeść na przykład ciepłe kiwi albo ciepłe jagody.
Czyli zero surowizny. Mhm.
No nie do końca to jest takie <laughs> smaczne, ale idzie się przyzwyczaić. Więc, więc musiałam wprowadzić takie zmiany, ale już jest dużo lepiej.
To na pocieszenie powiedzmy dziewczynom, ile? Dwa, trzy miesiące mniej więcej taka dieta?
Dwa, trzy miesiące, tak. To jest dieta tak zwana low FODMAP. Też tutaj mówię, że to nie każdy musi stosować, każdy jest inny.
Mhm.
Najlepiej się zgłosić do, do specjalisty i on pokieruje, bo mówię, każdy też inaczej reaguje na dany produkt. E, dla, bo na przykład mam znajomą, która stosowała tylko miesiąc tą dietę i po miesiącu kompletnie na przykład robiła test i już miała zero.
Wystarczyło. Mhm.
Więc mówię, każdy jest inny, każdy też prowadzi inny styl życia, ma jakieś tam inne wewnętrzne jeszcze może e, niedobory, na przykład witaminowe, to wszystko trzeba sprawdzić na bieżąco.